Pokój podczas tej trzeciej już niedzieli wielkanocnej w tym roku, roku C, usłyszymy o, w relacji według świętego Jana, o trzecim objawieniu się, ukazaniu się Jezusa Zmartwychwstałego wobec swoich uczniów.
I dobro.
W poprzednim rozdziale widzieliśmy, jak się ukazywał Jezus Marii Magdalenie, później uczniom w Wieczerniku, zeszła niedziela, gdzie był między innymi tak zwany niewierny Tomasz, a teraz dwudziesty pierwszy rozdział Jana, który jest tak zwanym drugim epilogiem tej Ewangelii, prawdopodobnie dołączonym do samego Pisma nieco później, gdzie opisane jest, sam Jan albo jego uczeń opisuje o tym, jak Jezus ukazał się na brzegu Jeziora Galilejskiego czy Jeziora Tyberiadzkiego, a więc w Galilei, już nie w Jerozolimie, nie tam, gdzie dokonała się Pascha Chrystusa, ale w Galilei, gdzie wszystko się zaczęło, moglibyśmy tak symbolicznie powiedzieć. Jezus ukazał się uczniom, którzy łowili ryby, ale nie było tam wszystkich uczniów. Zapytajmy od razu, ilu uczniów było tam nad Jeziorem Galilejskim czy Jeziorem Tyberiadzkim, gdzie ukazał się zmartwychwstały Chrystus. Może A. Czterech,
Może B. Siedmiu.
a może C. Jedenastu, bo Judasza już nie było. Na końcu się przekonamy. Spójrzmy tymczasem na pierwsze czytanie, na drugie czytanie, które podczas tej niedzieli wzięte jest, podobnie jak w zeszłym tygodniu, z Apokalipsy świętego Jana. W piątym rozdziale tejże księgi Apokalipsy, która, jak wiemy, nie ma nic wspólnego z tym rozumieniem apokaliptyki w takim naszym języku powszechnym, a więc jakieś, jakieś straszne rzeczy związane z końcem świata, ale przede wszystkim jest to objawienie, objawienie sensu świata, sensu historii, sensu naszego życia. Na tym polega też ta ostatnia księga biblijna. I w piątym rozdziale Apokalipsy mamy bardzo ciekawy obraz, ciekawy niejako święty Jan, ewangelista, apostoł, ten, który zapisał te słowa, niejako daje nam wgląd, jak gdyby przez dziurkę od klucza albo przez uchylone drzwi do niebiańskiej liturgii. To, co się dzieje w niebie, to, jaki sens też wydarzeń i świata widzimy tam właśnie w tej niebiańskiej rzeczywistości. I oto okazuje się, że siedzący na tronie, a więc sam Bóg, trzyma w ręku księgę, zwój, na którym są zapisane losy świata, sens świata, zamysł, projekt, jaki Pan Bóg ma na to życie, na ten świat. I nikt nie jest w stanie wziąć tej księgi od Boga, aby ją odczytać, aby zrozumieć sens historii, aby mieć klucz do zrozumienia tego świata i tego, co się w ogóle w tym świecie dzieje. Jako jedyny, okazuje się, podchodzi baranek. Baranek, który jest zabity, a jednocześnie żyje. Oczywiście jest to postać symboliczna, która symbolizuje samego Chrystusa, naszego Pana, który też, jak, jak ten baranek został zabity, ale zwycięży zmartwychwstał.
I on właśnie jako baranek przejmuje te, jest, jest jedyny godzien, aby wziąć księgę, złamać jej pieczęcie i odczytać tę Bożą księgę. Zresztą on sam otrzymuje, i w tym czytaniu mamy ten fragment, on sam otrzymuje boską chwałę, boską cześć od różnych stworzeń, od aniołów, od starców w liczbie dwudziestu czterech i od czterech zwierząt. Te różne istoty czy różne postacie, które tam się pojawiają, oczywiście symbolizują pewne elementy świata stworzonego. Aniołowie, a więc te byty niewidzialne, dwudziestu czterech starców. Prawdopodobnie mamy tutaj symboliczną liczbę dwunastu pokoleń Izraela i dwunastu apostołów, a więc te dwie dwunastki symbolizują całą liczbę wierzących, czy wreszcie cztery zwierzęta tajemnicze, które mogą symbolizować cztery strony świata, a więc też całe stworzenie, cały kosmos, który Bóg stworzył, uczestniczy tutaj w tej szczególnej liturgii niebieskiej. I powiedziane jest: baranek zabity, godzien jest otrzymać potęgę, bogactwo, mądrość, moc, cześć, chwałę, błogosławieństwo. Siedem przymiotów, siedem atrybutów, które otrzymuje baranek zabity i który zasiada też na tronie razem, razem z tym zasiadającym na tronie, z Bogiem, a więc baranek otrzymuje boską cześć, siedem atrybutów, symbol pełni, po to, aby pokazać to, że rzeczywiście Chrystus, który umarł i zmartwychwstał, jest prawdziwym Bogiem, który teraz od całego stworzenia w tej niebiańskiej liturgii otrzymuje cześć i chwałę.
Jak wiemy, święty Jan jest na zesłaniu, jest na wyspie Patmos, jest pozbawiony wspólnoty, wspólnoty, do której mógł mówić, ale też wspólnota, z którą mógł się modlić, która dawała mu życie. I teraz spotyka Chrystusa zmartwychwstałego w Dzień Pański, czyli w niedzielę, doznaje tego objawienia, zachwycenia. Ukazuje mu się Chrystus zmartwychwstały oraz ukazuje mu się ta niebieska, niebiańska liturgia. Trochę niebo się odsłania, trochę żeby go umocnić, trochę żeby pocieszyć. Oczywiście, żeby mógł nas i wszystkich chrześcijan pocieszać również poprzez tą księgę Apokalipsy. I jednocześnie, żeby pokazać nam ważność, wspaniałość, wyjątkowość liturgii. Skoro w niebie będzie liturgia, tutaj na ziemi chcemy już podobnie spotykać się z Panem, podobnie uczestniczyć w czymś tak wyjątkowym. Różne mamy doświadczenia liturgii, może nie w każdych parafiach jest ona tak wspaniała i tak wyjątkowa, ale warto odkrywać jej wspaniałość, wyjątkowość i przede wszystkim ważność. Mamy za sobą najwspanialsze liturgie w ciągu roku, czyli tak zwane Triduum Paschalne. Jeśli ktoś z Was był i w Wielki Czwartek, i w piątek, i w sobotę, czyli właśnie w tą noc paschalną, widzimy, jak jest wspaniała, jak jest wyjątkowa, kiedy gromadzi nas wszystkich, czyli mamy doświadczenia Kościoła, który chce być przy Chrystusie, mamy doświadczenie sakramentów i doświadczenie słuchania Słowa Bożego. To jest zupełnie coś innego niż kiedy modlimy się sami. Dobrze oczywiście, kiedy modlimy się sami, ale kiedy jesteśmy zaproszeni na liturgię, mamy Doświadczenie czegoś innego, czegoś wyjątkowego, czegoś, czego nie będziemy przeżywać w samotności, czegoś, czego nie będziemy mieli w swoim domu, w swoim pokoju czy w swojej izdebce, do czego oczywiście zaprasza nas Jezus Chrystus. Warto zdawać sobie sprawę z ważności tej liturgii, że jest tam obecny właśnie zmartwychwstały Chrystus, że ta liturgia to nie jest tylko to, co widzimy tutaj tym widzialnym naszym okiem, ale to całe niebo jest z nami. Ta liturgia również niebiańska dotyka tej naszej ziemskiej, przenikają się, są i aniołowie, są i święci, jest zmartwychwstały Chrystus, jest oczywiście Ojciec, jest oczywiście też i Duch Święty, który sprawia, że w tej liturgii możemy uczestniczyć. Dobrze jest sobie z tego zdawać sprawę, przeżywać w ten sposób tą liturgię, czy nawet upiększać ją, czy ubogacać, jeśli taką możliwość mamy. Ja sam nawet jako kapłan, uczestnicząc w liturgii, zupełnie inaczej ją przeżywam, inaczej słucham Słowa Bożego, niż gdybym sobie czytał w pokoju. Nawet gdy głoszę, zupełnie inaczej to przeżywam, niż kiedy na przykład nagrywamy w taki sposób ten komentarz, kiedy mówimy w ten sposób, tutaj mając świadomość innego sposobu wyrazu czy przekazu. Liturgia zawsze jest czymś wyjątkowym i święty Jan i Apokalipsa o tym nam mówią, o tym nas przekonują i oczywiście zachęcają do tego, żeby brać udział w tej liturgii, bo to jest spotkanie. Niebo z ziemią się spotyka, jest obecny Bóg, jest obecny Duch Święty, który to aktualizuje i co najważniejsze, tam możemy poznawać losy świata, a przede wszystkim też w tej liturgii zobaczyć i doświadczyć naszej historii, niech, żeby Chrystus zmartwychwstały mógł otwierać tą księgę i wyjaśniać nam nasze życie.
Na liturgii spotykamy żywego Boga, Chrystusa zmartwychwstałego. Takiego właśnie żywego Boga, zmartwychwstałego Chrystusa spotkali również w takiej postaci cielesnej, wręcz dotykalnej i namacalnej uczniowie, którzy nad jeziorem, nad Jeziorem Galilejskim, czy jak nazywa Jan to jezioro, nad Jeziorem Tyberiadzkim, byli, aby łowić ryby. Powrócili po tych wydarzeniach paschalnych do swoich rodzinnych stron, na północ, do Galilei i tam łowili ryby. Cały ten połów, cała ta historia połowu bardzo bogata w szczegóły, w pewne też elementy symboliczne, których oczywiście nie sposób teraz wszystkich wyjaśnić czy skomentować, ale spójrzmy tylko na tę historię później, po połowie ryb, po tym jak Pan Bóg niejako na nowo wezwał tych uczniów do swojej służby, do tego, aby byli przy Nim, dokonuje się jeszcze bardzo szczególne, powtórne powołanie świętego Piotra. Po spożyciu śniadania, które Jezus przygotował tam na brzegu jeziora, Jezus rzekł do Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci?
Nazywa Jezus Piotra imieniem Szymona, tym imieniem pierwotnym, który miał od początku, tak jak teraz powraca do Galilei niejako do początku i Jezus też odwołuje się do początku, aby zapytać go o jego miłość. Nasze tłumaczenie mówi: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Co mogłoby sugerować, że Jezus pyta o to, czy jego miłość, czy miłość Piotra do Jezusa jest większa niż miłość innych do Jezusa. Co może wydawać się dziwne, bo trudno pewnie Piotrowi tę miłość swoją i miłość innych ocenić, zważyć czy porównać. Ale oryginał grecki, który stoi za tym naszym przykładem, dopuszcza również inne tłumaczenie tego wyrażenia. W innym tłumaczeniu tych samych słów moglibyśmy ująć to zdanie Pana Jezusa: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie bardziej niż to wszystko, czy bardziej niż te wszystkie rzeczy? Nie tyle ci, te osoby, ale bardziej niż te wszystkie rzeczy, a więc te cudownie złowione ryby, te sieci, to twoje życie, twój zawód, tych przyjaciół, towarzyszy, to wszystko, co tutaj jest obecne, co daje ci radość, co jest też twoim szczęściem i twoim życiem, czy to wszystko jesteś w stanie powiedzieć, że kochasz nie aż tak bardzo jak mnie, czyli czy, czy ja jako twój Pan, ten, który dla ciebie umarł i zmartwychwstał, którego ty się zaparłeś, ale którego ja się teraz nie, nie zapieram, mówi Jezus do Piotra, czy kochasz mnie bardziej niż to wszystko? A więc Jezus pyta Piotra o jego miłość do Chrystusa, która ma być większa od wszystkiego innego. Jak wiemy, potrójnie to pytanie zadaje Jezus Piotrowi i potrójnie Piotr potwierdza tę swoją miłość, chociaż też tu jest pewna gra słów również oddana w języku polskim. Jezus pyta, czy Piotr go miłuje, a on, on odpowiada: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. To słowo miłuję, kocham, może język polski nie oddaje aż tego e, różnicy znaczeniowej, ale w języku greckim agapao, ta miłość, o którą pyta Jezus, jest miłością ofiarną, miłością, która oddaje siebie, a Piotr odpowiada: Ty wiesz, że Cię kocham. Tam stoi grecki czasownik fileo, który oznacza bardziej pewną miłość przyjacielską, zażyłość dwóch osób, które mają wspólny cel, lubią się przyjaźnią. A więc można powiedzieć niższy, a nie aż tak doskonały rodzaj miłości. Piotr jest świadomy, że po tym jak się zaparł trzykrotnie Chrystusa, nie jest w stanie teraz powiedzieć tak bez zawahania, że kocha go całym sercem na śmierć i życie. Kocha go taką miłością przyjacielską. I Jezusowi to wystarcza. Jezus daje mu mandat, aby pasł owce, aby był tym pasterzem, już nie tyle rybakiem, jakim był dotychczas, nawet rybakiem ludzi, ale aby był pasterzem, tym, który troszczy się o Bożą owczarnię. I wtedy pojawiają się, dopiero wtedy na końcu tej perykopy pojawiają się w ustach Jezusa słowa do Piotra: pójdź za mną. Tu Chrystus powołuje Piotra niejako na nowo. Wiemy, że powołał go na początku, ale teraz po tym wszystkim, co się wydarzyło, po męce, śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, sam Pan powołuje na nowo Piotra, aby poszedł za nim już z tym doświadczeniem przebaczenia, pojednania, pomimo zaparcia się. Chrystus nie rezygnuje z Piotra, ale go posyła i powołuje, aby szedł za nim.
Używając języka świętego Jana od Krzyża, moglibyśmy powiedzieć, że zarówno Piotr, jak i jego towarzysze przeżywają noc ciemną. Czyli takie doświadczenie nie tyle, że Boga nie ma, co go nie widzą, nie odczuwają, że to wszystko, co wcześniej było takie piękne i wyjątkowe, gdzieś zniknęło. To jest ta noc ciemna, kogoś, kto wchodzi głębiej w życie duchowe, w pewnym momencie coś takiego będzie przeżywał. Mamy tutaj noc, ten połów Piotra wraz z towarzyszami dzieje się w nocy i ten połów jest bezowocny. Całą noc pracowali, całą noc łowili i nic nie złowili. Czyli widzimy, że ta noc ciemna to nie jest tylko brak Boga, czy doświadczenie braku Boga, ale to jest jeszcze trudzenie się na darmo, czyli moglibyśmy powiedzieć, wszystko jest bez sensu. Nawet ten zawód, który wykonywał wcześniej, w którym był zawodowcem, nagle okazuje się również bezowocny, czyli tak jakby nic nie potrafił. Nie tylko nie widzi Boga, ale w ogóle nie widzi sensu w swoim życiu. Cokolwiek weźmie do ręki, czymkolwiek się zajmie, wszystko się rozsypuje i wszystko obraca się w nicość. To jest to doświadczenie Piotra i jego towarzyszy, może i czasami doświadczenie nasze, że wszystko wydaje się zupełnie bez sensu. Dlatego tak ważne jest zmartwychwstanie i tak ważny jest poranek zmartwychwstania, byśmy powiedzieli, kiedy Chrystus staje na brzegu tej nocy, staje na brzegu naszego życia i chce to wszystko oświetlić. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Ale uczniowie dalej nie wiedzą, że to jest Pan. Ta noc ciemna trochę też na tym polega. To nie jest tak, że Boga nie ma. On jest, ale my Go nie widzimy, my Go nie rozpoznajemy, a On cały czas jest obecny. Stąd ta nasza trudność, stąd to nasze takie doświadczenie, stąd to życie w smutku, czy w cierpieniu, czy może nawet w bezsensie. Ale Chrystus staje i próbuje to wszystko oświetlić. Ale zaczyna bardzo prosto, prozaicznie, zwyczajnie, pytając ich, czy mają coś do jedzenia. Nie ma pytania wielkiego właśnie o miłość, tutaj nie ma wezwania pójdź za mną, nie ma żadnego pytania teologicznego, czy wierzysz we mnie. Bardzo proste pytanie, czy macie coś do jedzenia. Trochę jakby Chrystus chciał zagadać, trochę jakby chciał się o nich zatroszczyć, bo widzi, że mają puste sieci. I bezsens polega też na tym, że, że te rzeczy materialne zupełnie ich nie cieszą, nawet się ich nie trzymają. I Chrystus wyprowadza i Piotra, i apostołów z tej nocy ciemnej. Kiedy rozpoznają, że to jest Pan, Piotr rzuca wszystko, zostawia te łodzie towarzyszy, te sieci, te obfity połów i chce być przy Panu. Stąd może później właśnie to pytanie, czy miłujesz mnie więcej niż to wszystko. Już pierwszy gest Piotr wykonał. Można było powiedzieć, no trzeba było dopłynąć, po co się moczyć? No, kiedy wyszedł z tej wody i jeszcze w ubraniu płynął, pewnie nie wyglądał najlepiej. Na jakieś biznesowe spotkanie w ten sposób, gdyby poszedł, to od razu straciłby pracę, nikt by nie potraktował go poważnie. Ale to jest ten Piotr, zawsze taki wyrywny, zawsze gwałtowny, ten, który chce pokazać, jak bardzo mu zależy. Zanim otrzymał to pytanie, Już w jakiś sposób pokazał, że zostawia to wszystko za sobą, chce być przy Panu, tęskni za Panem, nie może żyć bez Niego, nie może żyć bez tego, który jest życiem, tego, który ma słowo życia. On dzisiaj jest w ciemności, stracił to słowo, zgubił je, nie widzi, ale dzisiaj spotyka Chrystusa, od teraz wszystko się zmieni. Może gdzieś tam jest jeszcze echo tych wyrzutów sumienia z powodu zaparcia się, z powodu tego, że nie był przy Panu, z powodu tego, że rzucał te słowa na wiatr, że był taki gorliwy, taki bohater, a potem okazało się to słomianym zapałem. Dzisiaj chcę być przy Chrystusie, chcę, żeby ta noc w końcu się skończyła i żeby nastał ten świt. I tak się dzieje. I potem ten nie tylko wspaniały połów, nie tylko to wspaniałe śniadanie wielkanocne, ale również ten wspaniały dialog, kiedy na nowo może zmazać to wspomnienie tej czwartkowej nocy, tego zaparcia się, kiedy wyparł się swojego mistrza, dziś może powiedzieć tak, kocham Cię. Może tą miłością nieporadną, może trochę tą ziemską, może taką ludzką, ale tyle, ile dzisiaj mam miłości, chcę Ci powiedzieć tak. Trzy razy tak, żeby zmazać te trzy słowa, że nie znam tego człowieka. I oczywiście podsumowując, możemy zostawić Wam przysłowie. Oczywiście przysłowie, które się rymuje, nie jest aż tak znane czy popularne, ale próbuję połączyć właśnie to miłość, którą dzisiaj Piotr wyraża do Chrystusa i zostawienie tego wszystkiego, co jest ważne, jest potrzebne, ale bez Chrystusa staje się niczym. Gdzie miłość panuje, tam niewiele brakuje. Tam, gdzie będzie miłość i faktycznie będzie spotkanie z Bogiem, który jest miłością, niewiele brakuje. Wcześniej okazuje się, możemy mieć towarzyszy, możemy mieć fach w ręku, możemy mieć sieci, możemy mieć łodzie i to wszystko będzie pustką i nicością, bez prawdziwej miłości, a tą prawdziwą miłością jest Jezus Chrystus.
Wiemy, że nie tylko Piotr był tam nad jeziorem Tyberiadzkim, kiedy ukazał się Jezus, byli też inni uczniowie. Zapytaliśmy, ilu w sumie ich tam było. Może A czterech,
Może B, siedmiu
a może C jedenastu. Dzisiaj odpowiedź środka, czyli odpowiedź B. W sumie, jak gdybyśmy policzyli, ewangelista podaje, że było siedmiu uczniów, a więc nie wszyscy apostołowie, którzy byli, ale właśnie siedmiu uczniów doświadczyło tego szczególnego spotkania. Obyśmy i my, zwłaszcza w tym czasie paschalnym, spotykali Chrystusa Zmartwychwstałego na liturgii, na modlitwie osobistej, abyśmy i my mogli naszą miłość do Chrystusa ponad wszystko Jemu wyznawać. Pokój.
i dobro.